Mam azyl od Orbana i na pewno nie wrócę do kraju, w którym jest zamach stanu. To jest nie do pomyślenia, żeby polscy sędziowie orzekali jak chcą, a nie jak im każemy.
Marcin Romanowski wrócił do Polski?
Na wiosnę nasz prezydent, który nas ułaskawi, a potem znowu my.
To póki co jeszcze pytanie retoryczne, ale to także nieodległa wizja tego, co byłoby konsekwencją, gdyby okazało się, że to jednak nie demokraci, a pisowcy sięgną brudnymi, przestępczymi łapskami po fotel prezydenta. Fundacja Idź na Wybory opublikowała mocny, ale jednak obrazoburczy spot, który pokazuje, co grozi nie tylko nam, demokratom, ale także wszystkim Polakom, gdyby okazało się, że jednak kolesiostwo weźmie górę razem z lenistwem nad zdrowym rozsądkiem i po prostu pójściem osiemnastego maja na wybory prezydenckie. Zachęcam Państwa do obejrzenia na razie tego całego spotu.
Mam azyl od Orbana i na pewno nie wrócę do kraju, w którym jest zamach stanu. To jest nie do pomyślenia, żeby polscy sędziowie orzekali jak chcą, a nie jak im każemy. Ale to się znowu zmieni. Na wiosnę nasz prezydent, który nas ułaskawi, a potem znowu my. I będzie nasze prawo i nasza sprawiedliwość. A jakieś tam.
osiemnastego maja wybory prezydenckie. Naprawdę chcesz, żeby oni wybrali ci prezydenta?
A na koniec dodajmy i może przypomnijmy, że obecny stan prawny zawdzięczamy rekordowej frekwencji. Niestety sędziowie na telefon, a także nadzwyczajna kasta patosędziów PiS to coś, co było na porządku dziennym zarządów tej zgrai politycznej. Zadajmy sobie i najbliższym jedno fundamentalne pytanie, czy naprawdę chcemy, by takie osoby jak oni decydowali o własnym nierozliczaniu, czy może warto, by Temida wciąż miała opaskę na oczach i to ona decydowała o tym, kto i za co odpowie. Adam Bysiek, zachęcam też Ciebie do kliknięcia subskrybuj nasz kanał.